Dzień dobry w Szumilesie. Witam Was serdecznie. Pogoda nie nastraja do pracy w ogrodzie, ale trudno, zawziąłem się i będę robił. I trochę Wam filmy z opóźnieniem wstawiam, więc może już jest pięknie ciepełko. O, teraz jak na pokaz to słoneczko wyjdzie, a tak to wieje, piździ, przed chwilą śnieg padał. Sadzić będę malinę czarną. Proszę nie mylić z malinojeżyną, która to ma duże owoce, takie czerwonawe, ani z jeżyną maliną, która nie wiem, czy w ogóle istnieje. Bo ludzie często na to, co będę sadził, mówią jeżyno malina. Może z tego powodu, że trochę to przypomina jeżynę, ale generalnie powinno się raczej chyba <laughs> mówić malino. Ta, <laughs> już się sam pomyliłem. Malina czarna. I pokazuję, co to jest. Takie sadzoneczki dostaliśmy. Nie mam pojęcia, słuchajcie, co to za odmiana, bo po prostu je dostaliśmy od kogoś, kto też pewnie nie wie nawet, jaka to jest odmiana. Nie ja je ciąłem. Tak wyglądają sadzonki. Nie wiem nawet, czy są ukorzenione i czy żyją, bo całą zimę nam w tych doniczkach u nas siedziały. Dostaliśmy je jesienią. Siedziały w tych doniczkach obsypane tylko wszędzie trocinami. Mam nadzieję, że nie padły. I no może najpierw powiem o wadach, żeby tak zacząć z grubej rury. Ja wyliczyłem 3. Pierwsza to taka, że ma kolce. Nie mam pojęcia, czy są bezkolcowe odmiany. Nie chcę was w błąd wprowadzać, bo ja nie wyszukałem, ale tam ludzie to pracują, różne cuda wymyślają, może już wymyślili, nie wiem. Utrudnia to jakąś pracę, zbiór i w ogóle. Kolejną wadą jest to, że są trochę bardziej podatne od innych malin na różne choroby. Dlatego też sadzimy je kawałeczek dalej od innych malin, żeby gdzieś tam nie przychodziły może te choroby. No, powiadają, że tak do 5 lat w jednym miejscu powinna rosnąć, później powinno się je gdzieś tam przesadzić, czy inne sadzonki zrobić. Ponieważ ona owocuje na pędach dwuletnich, czyli jednego roku rośnie sobie jakiś pęd, bardzo długi, kilkumetrowy, i dopiero na następny rok na tym pędzie znajdziemy owoce. Po owocowaniu jesienią ludzie wycinają te pędy i palą. Nie jest to jakaś taka przewspaniała też metoda naturalnie, żeby w ogóle cokolwiek palić. Natomiast no może jest to jakaś tam metoda, żeby ograniczyć rozwój różnych chorób. Trzecia wada taka, że wymaga podpór jednak, ponieważ właśnie pędy ma bardzo, bardzo długie. Tutaj mamy jeden taki pęd, aczkolwiek on jest mały w stosunku do tego, co może to osiągnąć. Nawet właśnie kilka metrów, to ciężko mi powiedzieć, u jednego będzie rosło na 2 metry, u innego na 6, zależy jakie tam warunki będą, tak? Lubię oczywiście słoneczko, jak prawie każdy krzew owocowy, ale też niekoniecznie palące, w lekkim cieniu może też rosnąć. To wszystko wpływa na smak tych owoców. Mi one bardzo smakują. Ciężko mi opisać ten smak jest nawet, to nie jest takie słodkie, nie jest też takie jakby kwaśne.
Takie słodko-kwaśne, takie lekko może cierpkie nawet, takie, no nie wiem, no bardzo mi to smakuje. Polecam sobie odwiedzić kogoś, kto ma takie maliny czarne i po prostu spróbować w sezonie. Nie wymieniam wam, słuchajcie, tych wszystkich antysrantycyjantów, prantów, pedantów, co ta malina zawiera. Jest trochę artykułów, gdzie można przeczytać skład, jaki mają, w czym przewyższają, prawie we wszystkim przewyższają inne maliny w swoim składzie, więc no ja po prostu tylko przekazuję, że są zdrowe i warto je sadzić, smaczne przede wszystkim też. Teraz tak, żeby posadzić te maliny czarne, widzicie, sam się mylę, już chciałem powiedzieć jeżynomalina, bo ludzie po prostu tak to nazywają, czytam nieraz o tym, filmy nawet robią, jeżynomalina, a potem pokazują malinę czarną, no i kurczę, człowiek się myli. Taki rów wykopałem, on nie musi być bardzo szeroki, wiadomo, że im szerszy, tym więcej chwastów się stąd pozbędziemy. Myślę, że tam z 50-70 cm szerokości wystarczy, wystarczy z 30 cm głębokości. Maliny ogólnie nie mają jakiegoś przesadnego systemu korzeniowego idącego w głąb, spokojnie wystarczy. Ja jeszcze trochę sobie tu przekopię kawałeczek. Takie malinki czarne, tak jak i zwykłe malinki, jak i zresztą większość krzewów, lubią taką glebę próchniczną, dosyć żyzną. Powinna być przepuszczalna, ale też niedobrze, jak będą same piaski, a takie piaski właśnie mamy. Teraz tak, nie będę dzisiaj wykorzystywał właściwie w ogóle tektury takiej dużej kartonów, bo czasami izoluję ten rów, kładąc tekturę wszędzie, ale trochę mam mało. Nie chcę też tutaj zbyt dużo tego kłaść niepotrzebnie. Mam taki cusik sobie przyniosłem, zaraz pokażę. Hehe, rolka po srajtaśmie. Dodam <laughs> tutaj troszeczkę tego, takiej tekturki, tylko po to właściwie, żeby zwabić tutaj dżdżownicę, bo w takich świeżych rowach, gdzie nie daliśmy jeszcze żadnej materii, nie mam w ogóle dżownic. Nigdy tu nie znalazłem dżownicy, która by sama z siebie do nas przyszła. Musi być zachęcona. Tutaj jest w tym celuloza. Żeby zrobić dobrą próchnicę, to musimy sobie przygotować materiał zróżnicowany. Oczywiście najlepiej, gdyby to było już część materiałów przekompostowanych. Trochę szkoda mi czasu i czekać kolejny rok na kompost, więc będę już teraz sadził. Inne krzewy jakoś tam sobie radzą, więc sadzę już od razu w takim materiale, jaki będę miał. A pierwszy materiał, jaki dam, to będzie zrębka drzewna, akurat z drzew liściastych mam.
I teraz przywiozę troszeczkę ziemi, żeby to przysypać. Nie, trzeba pamiętać o przy wypełnianiu takich rowów, że no, ziemia też jest ważna, nie wolno jej pomijać. Przywiozę teraz kolejną rzecz, którą mam, czyli troszeczkę liści pomieszanych z igliwiem. Teraz oczywiście znowu walnę trochę ziemi, na przykładki tak sobie robię, ale ci, co oglądają nasze programy, to wiedzą już, ci, co nie oglądają, to się zaraz dowiedzą, może zanudzę tych pierwszych, że dodam do ziemi ze 2-3 łopaty takiej naszej ziemi piasku takiego. To jest warstwa spod tego całego humusu wydobyta, ponieważ ona ma bardzo różne kolory i zbadano nam to też, że ma różne mikroelementy w sobie dodatkowe, prawdopodobnie wymyte z warstwy wierzchniej. Sobie taczuszkę ziemi przygotuję zwykłej i 2-3 łopaty dodam tego, pomieszam i wywalę tutaj. I nawet jeśli ta ziemia nie jest taka super żyzna, to właśnie teraz dodam do niej troszeczkę obornika końskiego. Akurat koński mam, zaraz może będziemy mieli też owczy, no ale nie będę czekał na to wszystko. Troszeczkę damy obornika. Z obornikiem jest taka sprawa, że często ludzie nie polecają pod krzewy takie kwaśnolubne, a malina nie jest takim strasznie kwaśnolubnym krzewem, bo tam bez przesady, tam powiedzmy 5,5, 6 do 6,5, taki tam przedział mniej więcej. Obornik znowu odkwasza ziemię, ma pH tam 8, 9, zależy jaki kto srał <laughs> i co jadł. Dlatego dodamy też później troszeczkę kwaśniejszego materiału, ale na razie na tę ziemię pykniemy sobie właśnie troszkę tego obornika. Nie jest on przekompostowany, bo ja nie mam naprawdę przy takim zakładanym ogrodzie czasu na wszystko, żeby na wszystko czekać. Będzie on po prostu tutaj sobie pracował. Staram się nie dawać tego obornika zbyt dużo, żeby nie popalić korzeni. On oczywiście będzie jeszcze otoczony też innym materiałem. Lekko się przemiesza, więc nie powinien tutaj zaszkodzić. Na pewno uzupełni nam niedobory azotu, przede wszystkim innych składników pokarmowych, których być może było mało w tych poprzednich materiałach i następnych, które tu rzucę. Teraz, ponieważ daliśmy bardzo zasadowy materiał, to damy troszeczkę kwaśnego materiału, czyli trocin sosnowych. Myślę, że razem powinny tam sobie w miarę przyzwoicie pracować. Jeden żyzny, drugi mniej. Jeden bardziej azotowy, drugi mniej. Zwykle to dzielę, przedzielam warstwą ziemi. Tym razem walnąłem taką warstwę. Zobaczymy, jak to będzie prosperowało. Jadę teraz po ziemię. Pomieszam sobie ją troszeczkę z gliną. Po co ta glina? Ona nam substancji pokarmowych zbytnio nie dostarczy, praktycznie w ogóle.
Ale będzie trzymała nam wodę. Oczywiście z deszczem to wszystko potem idzie w ziemię i ta glina po jakimś czasie właściwie praktycznie nie można jej znaleźć. Po dwóch, po trzech latach może nam zniknąć stąd całkowicie. Ale póki te materiały nie stworzyły jeszcze próchnicznej warstwy takiej, która tę wodę będzie trzymać dobrze, to dodamy trochę tej gliny, bo nie mamy jej tu w ogóle. Dlatego biorę sobie taczkę ziemi i tam ze dwie, trzy łopaty gliny pomieszać. Trochę problem, bo mam ją mokrą, więc się skleja. Najlepiej ją by było wysuszyć, sproszkować i wymieszać. No ale nie mam na wszystko czasu. Możemy ubić delikatnie i dać kolejną warstwę. Może mi się uda wydobyć trochę takiego pseudokompostu. Może być troszeczkę kwaśny, więc jeszcze Wam coś zaraz pokażę później. Przytarmosiłem niestety tylko jedną taczkę. Tak, na dole mam taki lekko już przerobiony kompost, taki na wpół. Tu na wierzchu jest taki, powiedzmy, kompost, taka próchnica z gałęzi samych i trochę igieł sosnowych jeszcze też dorzuciłem. Taki materiał na wpół przerobiony. Zawsze trochę użyźni, może jest inny niż tamte lub też w innej fazie rozkładu. To też jeszcze, no więcej nie mam niestety. Te materiały raczej będą kwaśne. To jest prawie, że sama sosna. Dla kontrataku zrobimy coś takiego, że co się będziecie ze mnie śmiali, ale jest to metoda też na odkwaszanie ziemi. Tada! Butla z wodą po jajach. Nawet jedno jajo się tu mi rozwaliło. Po gotowaniu jajek. Wapń, zasadowe środowisko, można podlewać czymś takim, nie wywalać do zlewu. Oczywiście dużo tego nie ma, ale jak się to robi sukcesywnie, co jakiś czas, ktoś dużo jaj wpiernicza, to będzie dobrze. Przyniosłem wiaderko z materiałem na kompost, ale zobaczcie, mam też skorupy jaj właśnie po gotowaniu i trochę tych skorupek porozrzucam. Nie chcę mi się ich rozwalać zbytnio, bo są brudne. I żeby teraz nie robić znowu na przemian różnych materiałów, to tę wierzchnią warstwę troszeczkę wymieszam. Trochę ziemi tutaj znowu dam, jakąś szczątkową ilość obornika i trocin znowu do uzyskania mniej więcej podobnego pH, jakie tutaj było, żeby ani nie zakwasić, ani nie zrobić zbyt zasadowej tej ziemi. Dałem taczkę ziemi z dodatkiem dwóch łopat tego piasku kolorowego, trocinki, ale kopiąc trocinki dokopałem się również do kory sosnowej, takiej kompostującej. 2/3 trocin, 1/3 kory doszła do tego, 1/4, może 1/3 taczki obornika pomieszane ze słomą i znowu taczka ziemi z dodatkiem, widzicie, tego jaśniejszego kolorowego piasku.
No widzieliście, tak delikatnie wzruszyłem, ale raczej wyrównałem po prostu. I teraz jeszcze przydzwonię jedną taczkę ziemi na koniec, na sam wierzch, żeby łatwiej było sadzić te roślinki i też żeby po prostu nie ulatniały się tutaj z wierzchu, gdzieś tam wyskoczył trochę obornik, żeby nie ulatniały się substancje do góry. To damy ziemię i na końcu damy, żeby tę ziemię chronić przed erozją, przed wiatrem, przed generalnie wszystkim, damy jeszcze warstwę słomy jako ściółki. Mniej więcej pół kostki słomy zużyłem, ona już jest taka lekko kompostująca, rozkładająca się, widzicie, taka czarnawa się robi. Dobrze ją troszeczkę wzruszyć, nie rzucać takich kawałów słomy zbitych, bo mogą gnić, potem ciężko też sadzić. Ona nam ograniczy parowanie, erozję gleby, nie będzie tak dużo tu chwastów rosło. I właściwie jeśli chodzi o przygotowanie gleby, praktycznie mamy wszystko. Możemy się zabrać za sadzenie. <laughs> Co się ludzie na mnie wkurzają, że ja robię inaczej. Dużo ludzi bardzo mocno rozrywa te korzenie, urzyna je wręcz, a nawet obcina. Ja tak nie robię, chyba że widzę, że są jakieś tam chore. Ja po prostu tylko to delikatnie wzruszam i wkładam do ziemi. Taka metoda mi się po prostu sprawdziła, nie będę się rozgadywał. Ja sobie robię tylko tak. A tu nie ma nawet co, bo <laughs> nieukorzenione to jest dobrze. O, więc nie ma co rozrywać. Ja mam nadzieję, że się to jeszcze ukorzeni tutaj pięknie. Obsypuję, ubijam dosyć mocno, żeby nam się krzew nie gibał, żeby nie przewracał. Zdecydowałem, że jednak zostawiam to na razie tak jak jest. Nie robię podpór, dlatego że trochę to jest bez sensu w tej chwili. Sadzonki są niezbyt ukorzenione albo praktycznie wcale. Nie mają długich pędów, nie ma co podwiązywać w tej chwili, a jak zrobię, akurat drewniane podpory robię, bo nie mam innego materiału, jak ja już teraz to powsadzam, no to będzie leżał badyl, wbity będzie, znaczy się stał w ziemię i będzie po prostu już tam korodował, rozkładał się, więc na razie nie ma sensu robienia tego. Zachęcam naprawdę do sadzenia malinki czarnej, pomimo tych wad, pomimo że kolczasta, że trochę gdzieś tam może jakieś tam choroby, że trzeba będzie może jej zmienić stanowisko za parę lat, tak dalej, i tak dalej. No, uważam, że i tak warto, że to jest naprawdę bardzo smaczny owoc i warto je sadzić. Myślę, że zorganizujecie sobie tam miejsce na posadzenie dwóch krzewów. Można je tak prowadzić wręcz w pionie praktycznie, że nie będą zajmowały zbyt wiele miejsca, więc zachęcam do sadzenia, do zapoznania się z tematem, bo widzę, że u nas w powiedzmy takich źródłach internetowych bardzo mało jest tego, dlatego zdecydowałem się zrobić ten filmik. Bardzo mało informacji, bo mało zdjęć, mało filmów. W ogóle jakoś tak no pominięta jest ta Malina. Do zobaczyska i piszcie, co tam uważacie. Może ktoś już takie coś posadził, może powiedzieć więcej informacji na ten temat. Zawsze ktoś przeczyta i ma większą głowę od tego wszystkiego. Do zobaczenia. Pa, pa.